Hej siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Yy, przyszedłem już tutaj do karczmy i znalazłem problem. Gdzie jest ten Munro...
Geralt, kopę lat!
<clears throat> Kto? Burys czy Bruce?
Gdy Zoltan wspominał, że wróciłeś, nie chciałem wierzyć.
Nie wiem, kto to jest.
To ja, Munro, uchodźcy podczas wojny. Pomagaliśmy im z tobą i Zoltanem, na pewno pamiętasz.
Hmm.
Jak życie?
Nie narzekam. Mam tu spokojną pracę, jestem wykidajłą.
To spokojna praca?
Jasne, goście i tak załatwiają większość sami.
Wykidajło?
To spokojna knajpa, wiesz. Ptaki nie srają we własne gniazda.
No tak. Dobra, ja nie chcę wygrać te kości.
Bywaj.
Ja, ja nie lubię. W gwinta bym zagrał, ale w kości. Yy, jest problem, bo nie ma ani tego, ani tamtego.
Wszyscy mnie dzisiaj
Mm. Jak to się nazywa? On tych, co mieli być w karczmie.
Siema.
Więc chyba... O, widzicie?
Widziałeś gdzieś Kolmana?
Co, robiłeś interesy z tą łajzą i zniknął, tak?
Tak.
Powiedzmy.
I tak masz szczęście. Mówią, że jego wspólnikom zdarzają się wypadki.
Oj.
Wiesz, gdzie mogę go znaleźć?
Wieczorami odbiera transporty na grobli, ale jeśli coś dla niego robiłeś, upewnij się, że wiesz, po co mu to było.
Dobrze.
Jeśli dowiesz się czegoś interesującego, daj nam znać. Zapłacimy hojnie.
Hmm, to bardzo dobrze.
Bywaj.
W takim razie.
Diabli nadali.
Eee, wieczorem, wieczorem muszę być w tej karczmie. Eee,
Chcę od...
Tak.
pięć orenów za stanie na kolanach to i tak trochę drogo. Eee, do wieczorka pięć godzin. No dobra, niech będzie, niech będzie pięć. Niech pięć będzie. I mam nadzieję, że będzie tych dwóch tutaj, co, co miało być. Czyli Konrad.
Tak?
Nie było łatwo, ale w końcu mi się udało. Co z nagrodą?
Wspaniale. Nie mam jednak pieniędzy, wszystko przepiłem. Wezmę jedną flaszkę, reszta dla ciebie. Za fatygę.
Hmm.
Zgoda, ale wciąż jesteś mi coś winien. Spłacisz swój dług w odpowiednim czasie.
Od razu wiedziałem, że porządny.
Dobra. Porządny ze mnie człowiek, ale nie ma dalej tego.
Hej! Twoja matka puściła się z krasnoludem!
Hmm, hmm, hmm. No dobra, nie ma, może kiedyś przyjdę. Nie chcę mi się na razie. Pójdziemy do tego ogrodnika. Tak, bo ja miałem... Tak, z dwoma czy nie? Do jednego miałem, tylko Konrad miał być przecież. Pamięć ostrza. To już z ogrodnikiem. Tutaj tego. Do Vivaldiego. Leuvaarden. Yy, na Groblę. Yy, na Bagna. Kalkstein i Fisstech Siemce. Yy, więc pójdziemy teraz. E, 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 e. Gdzie jest z ogrodnikiem? No i akurat. I potem pójdziemy do tutaj, na posterunek. I oddamy Siemce ten cały fistech. Coś do magazynu. O! Czy to są te slumsy? Dobra, ale nie, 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 nie będziemy zaczynać kolejnych zadań, póki nie skończyliśmy tych pierwszych.
A cóż to?
Eee, teraz trzeba tutaj iść. Tak, i teraz tutaj już jest ten szpital Lebiody. I teraz trzeba znaleźć tego ogrodnika. Tu są rośliny, więc... A raczej chyba tutaj będzie gdzieś. Chyba że nie będzie. Aż kurde nie ma nikogo tutaj. No i problem mam. Właśnie. Jeszcze w polu się zgubiłem jakimś. E, nie mogę wyjść. <laughs> Uwięzili mnie tutaj. Nie no, bo jak nie wyjdę, to naprawdę. O, tędy. Mm, nie ma tutaj ogrodnika. Jest pies ogrodnika. Może w szpitalu będzie po prostu. A, zamknięte. Co tutaj się stało? Herold jakiś. Oj, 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 tam coś było. Vincent Mace. A, no ale to, tak tam muszę iść. Więc, yy, no niestety, nie ma yy, ogrodnika. To idziemy tutaj. Do Siemki.
Do lożku idziemy. I damy siemce fistech. Mam coś dla ciebie. Oczywiście mam kuferek fistechu.
Nie.
Eee...
Powiesz mi coś o tym...
Kiedy... Ja prawie nic nie wiem.
Na zdrowie.
No jak to?
Gdzie on w ogóle jest?
Tyle to mogę ci powiedzieć. Przenieśli go do szpitala Lebiody.
Dzięki. Powiedz coś więcej o tym paserze, któremu skonfiskowaliście wiedźmiński miecz.
O talarze? Wiesz, czasem to przychodzi. Jakoś trzeba żyć. Po prawdzie to całkiem nieźle się dogadujemy. Zanim wypuściliśmy magistra, rozmawiali z Vincentem na podwórcu.
Paser rozmawiał z Vincentem przed zejściem do kanałów. Podejrzane. To nie był zbieg okoliczności. Gdzie znajdę tego talara?
Zaznaczę ci na mapie. Tylko bez zabijania. Mamy z nim sztamę.
Powinieneś z tym skończyć.
Może, ale na pewno...
Bywaj.
O, tu są moje rzeczy. I mój miecz. Moje piwa i w ogóle. Brosze salamandry są tutaj. Mm, tak powiem, wyrzucę trochę przedmiotów. Na przykład e, chleb. I dam te tutaj brosze. E, łój. Kurczak wezmę. Dusza upiornego psa. Dobra, nie mam, nie mam. Yy, tu jest beczka jeszcze. Ale już nie mam, nie mam miejsca w ekwipunku. Niestety, tu jest jakaś krata. Krata w podłodze? A, to są te lochy, ca-, kanały znaczy. No dobra, to, to nie, jednak, jednak chcę stąd, jednak chcę stąd wyjść. Dobra, bijemy się z nimi. Uciekam, uciekam, uciekam. Kurde. Którędy było wyjście? To był mój błąd, że zszedłem do kanałów. Dobra. Tutaj gdzieś. Tu jest miejsce mocy. Ej.
Hmm. Kurde, bo... Aha. W ogóle w złym miejscu. Tędy. Tędy się szło. Dawaj te utopce. Nie, już idę do Wyzimy. Nie chcę mi się z nimi bić. Aha. Nie mogę wyjść teraz. Mogę wyjść. Nie, nie mogę. No dobra, to chodźcie. No i co? O! Czyli dałem ten fistech siemce.
Gdzie mnie pogrzebią, kiedy umrę?
Kurwa.
Witam <clears throat> szanownego pana.
Witaj. Kim jesteś?
<clears throat> Jestem pucybutem. Jeśli chcecie się pozbyć tego świństwa z butów, zapraszam.
Dzięki. Nie skorzystam.
Nie będziemy płacić jakimś pucybutom. Eee, dobra. Z ogrodnikiem przy szpitalu. Nie było go. O północy w magazynie. Mogę pobiec do Vivaldiego. W sumie nawet niedaleko jest. A jak tam zadania fabularne? Świadek. Muszę się rozprawić z więźniem, który jest w szpitalu. O. I odnaleźć księgi dla Kalksteina. Dobra, ale na razie idziemy do Vivaldiego.
Geralt.
Co się dzieje?
Aresztujemy go za współpracę z terrorystami.
Nie wygląda na bojownika Scoia'tael.
Hm.
Jego bratanek był w komandzie, które złapali zakonnicy. To ta banda, która wyrżnęła osadę pod Wyzimą. Nie przyznali się, ale my swoje wiemy. To pomyłka, mój bratanek jest młody, głupi, ale nie jest mordercą.
To chyba ja to wyrżnąłem.
Był. Już wisi. Zanim zdechł, przyznał, że się z tobą kontaktował. Karle zawszony. Dobrze, że udało się ich wyłapać, zanim położyli łapska na tym transporcie broni.
Fajnie, że widzę jego twarz.
Haren był prawdziwym patriotą. Wciągnął ich w pułapkę, ale przypłacił to życiem. Idziemy. Zbieraj się, Vivaldi. W lożku będziesz miał dużo czasu na żałobę.
Nie chciałem mieszać się w interesy Havekara i Scoia'tael. Młodzi głupcy nie dali mi wyboru.
Haweker.
Haren przestraszył się odwetu wiewiórek. Sprzedał całe komando. Myślał, że zapewni sobie bezpieczeństwo i zgarnie nagrodę.
O.
Teraz młodzi nieludzie nakarmią kruki i wrony. Prawdziwych zwycięzców tego konfliktu. Bo przecież znajdzie się ktoś, kto pomści młodzież walczącą o wolność. Ktoś wykorzysta tę śmierć, oczywiście w imię słusznej, sprawiedliwej zemsty. Tylko padlinożercy będą tłuści i syci. Kruki i wrony.
Kruki, wrony. Okej. I co już? No chciałem mu coś powiedzieć, ale... Ale już nie ma go tutaj. Już, już go nie ma. Za późno. To jak mam mu powiedzieć, jak go zabrali? Nie powiem mu po prostu. Okej. Mm. Dobra. Z więźniem, który jest w szpitalu. Idziemy tam. Do szpitalu. Czy ja przejdę przez płotek? Nie, on będzie biegł naokoło. Aha, no to nie biegnij naokoło. O, tu jest Zygfryd. On mnie wpuści na pewno do szpitala. Do szpitalu? Do szpitala? Aj, nie wiem. Siema. Muszę tutaj pogadać z tego. O. Tutaj chora, chory, chory, chora. Chory, chory, chory. Jest więzień.
Spać mi się chce. Nie zbliżać się do więźnia! Nie zbliżać się do więźnia!
Spokojnie, chcę mu zadać kilka pytań. Cicho bądź, on coś mówi.
Kalkstein. On... On...
No i po co tu przylazłeś? Więzień zemdlał, wynocha!
Cii, coś słyszę. Jakieś zamieszanie w korytarzu.
Cholerni bandyci! Nasłał ich baranina!
Jaka ba... O! Kurwa. No rzeczywiście. Biorę miecz i walimy ich.
Ej, to jest ten! Ten z dużą głową. O nie, ich jest więcej. To myślałem, że to jest akurat ten. Kurde, może... Może uda mi się... Nie. Nie uda mi się z nim pogadać. No dobra. To wychodzimy. I teraz... Co mamy dalej? Podejrzany baronina. Świadek. Z Raymondem muszę pogadać. Gdzie jest Raymond? Prosto i w lewo. I na drzewo. To jest Pucybu, to nie... A, Raymond to jest ten, detektyw. Dobra. To jest Raymond.
Słucham cię uważnie, Biały Wilku.
Udało mi się dotrzeć do więźnia.
Coś sypnął?
Niewiele zdążył powiedzieć. Zaatakowali nas ludzie Baraniny.
Jesteś pewien? Dziwne. Baraninie powinno zależeć na pozbyciu się salamandry, chyba że stało się coś, o czym nie wiem.
Javed mógł go zastraszyć lub kupić.
Musimy to sprawdzić. Wracając do więźnia, udało się coś z niego wyciągnąć?
Zdążył wycharczeć jedno słowo. Kalkstein.
To może mieć sens. Kalkstein jest ponoć utalentowanym alchemikiem. Mógłby brać udział w eksperymentach.
Spotkałem go już. Nie wyglądał na przestępcę.
Wiem, ale trzeba sprawdzić wszystkie tropy. Bierzmy się do roboty. Powęszę na mieście, uruchomię kontakty. Ty tymczasem miej baczenie na Kalksteina. Spróbuj zdobyć jego zaufanie, poznać jego plany i sekrety.
Co dalej ze śledztwem?
Śledztwo jest jak łowienie ryb. Wymaga cierpliwości.
Wolę polować.
To zdobądź zaufanie Kalksteina. Zrób coś dla niego. Dowiedz się, co go interesuje. Najlepiej, gdybyś się u niego zatrudnił. Możesz też porozmawiać z Baraniną, ale nie przesadź, to gwałtowny gość.
Kalkstein i Baranina. Ke- Kalkstein, coś tam. Yy, tajemnice widzimy, żeby posunąć dalej śledztwo, muszę zdobyć zaufanie alchemika Kalksteina. Czyli... Hmm.
Może wydostanę krasnoluda z więzienia. Chociaż... Hmm, hmm, hmm. Trzeba z ogrodnikiem pogadać. Ale ja dalej... Tajemnicza wieża. Tak, to tam muszę iść. Bo nic więcej nie mam fabularnego. Zobaczymy co u Talara. Tajemniczy człowiek.
Cicho, nigdy mnie nie widziałeś. Cicho, nigdy mnie nie widziałeś.
O ty. Talar.
No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Oła. Yy...
Wyjaśnij mi, dlaczego straż toleruje twoją działalność?
<laughs> Tajemnica zawodowa. Trzeba się umieć ustawić.
Ustawić?
Jestem potrzebny zarówno kurewskim strażnikom, jak i chędożonym złodziejom. To prawdziwa sztuka, Wiedźminie. Ze wszystkimi mam układy. Dlatego jestem nietykalny.
Ta.
No to jak kurwa będzie? Robimy interes? Diabli nadali.
Nie wiem dlaczego, ale tu wszystko jakoś tak długo, długo trwa. Tak jakbym... Nawet nie wiem co powiedzieć. Eee, jest i ogrodnik. Z nim pogadać mam. Więc pogadam.
Szpital...
Chyba lubisz to, co robisz.
Lubię?
No chyba lubi.
Ja kocham rośliny i nie chwaląc się, znam je bardzo dobrze. Całe życie tylko rozlewałem krew. Teraz mam szansę na spokój.
Rozlewałeś krew?
Nie jestem z tego dumny. Przez długi czas byłem najemnikiem. Musiałem jakoś zarabiać na chleb. Teraz jest inaczej. Ustatkowałem się i jestem szczęśliwy.
Prześlicznie. Bardziej jednak interesują mnie miecze. Srebrne.
Ech, wiedziałem, że ktoś z was się kiedyś tym zainteresuje.
Przegrałeś go w kości, prawda?
Byłem pewien, że wygram, absolutnie. Uważaj na tego szulera, jest bardzo dobry.
Do rzeczy. Skąd miałeś miecz?
Pięć lat temu, niedaleko stąd, pod miastem Brenna, doszło do wielkiej bitwy. Krótko mówiąc, nasi dali Nilfgaardczykom popalić. Dzięki temu nie jesteśmy jeszcze prowincją cesarstwa.
Czyli zdobyłeś ten miecz podczas bitwy?
Tak, miał go przy sobie Wiedźmin Coen. Poznałem go na wojnie, chłop na schwał, rębajło jakich mało, tylko jakiś taki małomówny.
Jak większość z nas.
Obiecałem przekazać miecz innemu napotkanemu Wiedźminowi. Bełkotał coś o zębach, przeznaczeniu. Jedyny, którego znam, co śmiał się z własnej śmierci.
I przegrałeś go w karty.
Przez pięć lat trzymałem go w ukryciu. Straciłem już nadzieję, że spotkam któregoś z was. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, Coena widziała też panienka Shani, ta sama, co teraz w szpitalu urzęduje.
Dziękuję za pomoc.
Powodzenia na szlaku.
Bywaj.
Dobra.
Pięknie rośniesz.
Muszę prawdopodobnie z Shani, ale... Ja miałem tam iść i znowu gdzieś poszedłem w inną stronę w ogóle.
Jestem wyczerpany.
Tutaj gdzieś jest, w tym lożku? Tak, muszę go jakoś uwolnić tego. Eee, tak, jak on się nazywał? Vivaldiego. A, psik, ty.
Mogę po...
Nie ma mowy.
Hmm.
Aresztowany za kontakty ze Scoia'tael.
Nie pieprz, to tylko stary kra...
Co się tak za nim...
Mam do niego...
Mnie wszystko jedno. Z...
Oto pię...
Dobra. Będzie mi musiało oddać te...
Co?
Eee...
Rozpracowałem sprawę kontaktów Azara Javeda.
Ciekawe.
Mhm.
Przepraszam za podejrzenia. Wiem, że straciłeś kontrolę nad bankiem.
Miło, że zdobyłeś się na takie wyznanie wobec krasnoluda.
Żaden problem.
Coś ci powiem o Javedzie, może użytecznego.
Nawet drobiazgi mogą okazać się przydatne.
Oho.
Trafiłem na jego nazwisko w papierach sprzed kilkunastu lat. Opłacał przez mój bank czesne w szkole czarodziejów w Ban Ard.
Aha.
Nie skończył jej. Usunęli go w trybie karnym. Ponoć zajmował się dziedzinami magii, które nawet naszym magikom wydają się złe i odrażające. Przestał płacić i zniknął z systemu bankowego. A więc masz do czynienia z renegatem i to niebezpiecznym, skoro udało mu się uniknąć śmierci z rąk magów. Co?
Masz mo...
Mam to resztki mojej kolekcji. Jeśli ch...
Za ile?
Nie obrażaj mnie, wyciągnę...
Mam...
Nie tylko o pieniądze tu chodzi. Ten bank należał do mojej rodziny od wieków, a teraz jakiś ludzki partacz, bez wykształcenia. Eee, szkoda gadać. I wy, ludzie, nazywacie to prawem i sprawiedliwością?
<laughs> Prawo i Sprawiedliwość, mówisz?
Bywaj.
<laughs> Chyba tak. Z którego roku jest ta gra? Co kryje prawda? Eee, tajemnicza wieża. Przeczytać Ein of Or. Wiedźmińskie tajemnice. Eee, gdzie jest to Ein of Or? Brama tajemnicy. Eee. Dobra, nie chcę się tego czytać. Możecie sami to poprzeczytać. Ja tutaj będę scrollował, jak chcecie. Możecie sobie zatrzymać filmik czy coś. Książka dodaje wpis do dziennika w kategorii miejsca. No i tyle. Eee, zdobyłem więcej informacji dla Kalksteina. Czyli co? Aha, czyli nic. Czyli na razie muszę tutaj coś porobić. Pamięć ostrza. Muszę porozmawiać o... Porozmawiam z Shani o mieczu. Kurde, trochę daleko jest. To może coś innego. Podejrzany Baranina. No też trochę daleko. Podejrzany Vincent Mace. Dobra, ten też jest trochę daleko. Poszukiwany. Ten, ten to już w ogóle. Szczur. Ten też tak samo. No i tajemnica Berengara. Tak samo. Także... No, chyba pójdziemy do Shani. Ale to już w następnym odcinku. Także żegnam was. No i do następnego. Cześć.